Nazywam się Marek Łos. Jestem odpowiedzialny za studio kulinarne Jeven Academy w Sadach pod Poznaniem. Jeven Academy to projekt, a zarazem jedna z marek wchodzących w skład Leven Group. Leven Group to kompleksowy dostawca urządzeń gastronomicznych i wentylacyjnych do profesjonalnych kuchni. Nasza akademia kieruje swoje działania przede wszystkim do projektantów wentylacji oraz technologów kuchni. Działamy już od 5 lat. Początkowo organizowaliśmy seminaria na terenie Polski i Ukrainy, np. w hotelu Mercure Kraków oraz hotelu Sputnik we Lwowie.
Kuchnie w restauracjach, w hotelach czy stołówkach są szczególnym przypadkiem, gdzie wymagania dla wentylacji są niezwykle wysokie. Odpowiednia jakość powietrza ma wpływ zarówno na warunki pracy kucharzy, jak i na odczucia gości. Brak przedostawania się zapachów z kuchni na salę konsumpcyjną ma tutaj kluczowe znaczenie. Najważniejszym elementem wentylacji kuchni są prawidłowo dobrane i skutecznie działające okapy. Wydajność i kształt tych urządzeń powinny być dostosowane do rodzaju i mocy urządzeń technologicznych, które pod nim będą ustawione, oraz do warunków budowlanych, jakie występują w danej kuchni. Okapy Jeven można dopasować do każdej wielkości i dowolnego kształtu pomieszczenia, ponieważ zawsze są wykonywane pod indywidualne zamówienie. Dodatkowo charakteryzują się nowoczesnym i unikalnym designem. Bardzo ważne jest stosowanie filtrów o wysokiej skuteczności separacji tłuszczu, dzięki czemu zatrzymujemy właśnie ten tłuszcz w miejscu, w którym można go łatwo usunąć poprzez umycie filtrów. Ale również nie pozwalamy na jego osadzanie się w kanałach wentylacyjnych, przepustnicach i wentylatorach. Przedostawanie się tłuszczu do instalacji wyciągowej prowadzi do zwiększenia ryzyka pożarowego. Nie tylko w samej kuchni, ale we wszystkich częściach budynku, przez które te kanały przechodzą.
W skład portfolio dostawców urządzeń gastronomicznych do naszego projektu Jeven Academy wchodzą tacy producenci jak Mareno, to włoski producent wydajnych i pięknych urządzeń do obróbki termicznej. Marka Mareno w 2022 roku świętuje stulecie istnienia. Polaris to włoski producent najwyższej klasy urządzeń chłodniczych, takie jak szybkoschładzarki szokowe, szafy i stoły chłodnicze. Boss Vacuum to niemiecki producent, którego domeną jest próżniowe pakowanie żywności i jej bezpieczeństwo. Hobart to znana na całym świecie marka. W naszej akademii prezentujemy nowoczesne piece konwekcyjno-parowe tego niemieckiego producenta. Urządzenia, które znajdują się w naszym studio, to doskonałe jakościowo, nowoczesne, innowacyjne i energooszczędne technologie. Celem tego projektu jest przybliżenie naszym partnerom, szefom kuchni i inwestorom, jak najwyższa jakość wykonania i nowoczesne rozwiązania sprzętowe, czyli to, co prezentujemy tutaj, wpływa na ich sukcesy zarówno kulinarne, jak i biznesowe.
Wszystkie urządzenia znajdujące się w Jeven Academy są gotowe do pracy i każde z nich można swobodnie testować, aby samemu się przekonać co do ich wartości użytkowej. Jesteśmy pewni, że prezentując tutaj urządzenia grzewcze Mareno, chłodnictwo Polaris, piece konwekcyjno-parowe Hobarta czy pakowarki próżniowe Boss Vacuum, oferujemy wszystkim chętnym możliwość poznania nowoczesnych trendów technologicznych dla profesjonalnej gastronomii oraz udowadniamy, jak na poziomie topowego sprzętu i technologii kuchennej można oszczędzać energię i zyskiwać najwyższą możliwą wydajność.
Kolejnym ważnym powodem, dla którego powinniśmy stosować filtry o wysokiej skuteczności działania, jest oszczędność energii, ponieważ tylko wysokosprawne filtry tłuszczowe mogą skutecznie współpracować z centralą wentylacyjną wyposażoną w wymiennik do odzysku ciepła, nie powodując szybkiego i nadmiernego jego zabrudzenia. Warto również wspomnieć o łatwości czyszczenia okapów Jeven. Powierzchnie czyszczone ręcznie, zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne, są płaskie i bez trudno dostępnych zakamarków, a elementy takie jak filtry tłuszczowe i nawiewniki wyporowe są łatwo demontowalne. Ich rozmiar umożliwia mycie w standardowych zmywarkach kapturowych. Okapy Jeven oferowane są do różnego rodzaju kuchni. Wówczas, w zależności od potrzeby, stosujemy mniej lub bardziej zaawansowane filtry tłuszczowe. Stosując te bardziej zaawansowane, np. o podwójnej filtracji tłuszczu JFF, potrójnej filtracji tłuszczu UV Combilux lub Turbo Swing, również w wersji UV, możemy bezpiecznie i bez problemu podłączyć cały układ do centrali wentylacyjnej z odzyskiem ciepła. W zależności od potrzeb, filtry mogą skutecznie oczyszczać powietrze z tłuszczu oraz znacząco redukować zapachy usuwane wyrzutnią poza budynek.
Aktualnie prowadzimy również pokazy kulinarne m.in. dla szerokiego grona naszych klientów, ale również dla osób spoza branży. W ostatnim czasie wprowadziliśmy Special Chef's Table, czyli ekskluzywne kolacje przygotowywane przez szefów kuchni Lecha Plucińskiego oraz Wojciecha Bartczaka.
Nazywam się Lech Pluciński, jestem głównym szefem kuchni Jeven Academy, gdzie dzielę się swoją wiedzą. Od 2016 roku jestem trenerem wspierającym kadry narodowej Poland National Culinary Team. Mam ponad 20-letnie doświadczenie, które zdobywałem m.in. w Wielkiej Brytanii, Hiszpanii i Norwegii, a obecnie w Polsce. Specjalizuję się w kuchni europejskiej, szczególnie włoskiej i francuskiej.
Nazywam się Wojciech Bartczak, jako szef kuchni w Jeven Academy dzielę się swoim doświadczeniem i prowadzę szkolenia produktowe. Jestem zwycięzcą piątej edycji Hell's Kitchen Polska. Reprezentowałem także Polskę jako Young Chef Challenger w Budapeszcie. Doświadczenie zdobywałem m.in. w USA, Francji oraz w najlepszych polskich restauracjach. W swoich popisowych daniach staram się łączyć bogactwo natury z możliwościami najnowszej technologii i zaskakiwać gości nietuzinkowymi smakami.
Jesteśmy ekspertami w dziedzinie projektowania systemu wentylacji kuchni. Posiadamy wieloletnie doświadczenie, na tym się najlepiej znamy. I zawsze dobierzemy dla naszych klientów rozwiązania w sposób optymalny i wydajny.
Studio Jeven Academy to idealne miejsce, w którym każdy może zorganizować własne wydarzenia związane z gotowaniem. Wszystkich zainteresowanych serdecznie zapraszamy do współpracy. Jestem przekonany, że razem stworzymy niezapomniane wydarzenia i odkryjemy nowe smaki.